Większość zespołu Green Logic to wychowankowie Gminnego Gimnazjum w Ratajach. Jak Pani ocenia udział tych młodych osób w promowaniu edukacji o odnawialnych źródłach energii?
Dla mnie to przede wszystkim wielka radość, że młodzież z naszej gminy, z naszego gimnazjum angażuje się w sprawy proekologiczne, sprawy, które w tej chwili może nie tyle są modne, co tak naprawdę są pewnym trendem europejskim, który skłania młodzież do myślenia. Myślenia przede wszystkim ekonomicznego, ale też myślenia o zdrowym środowisku, o zdrowym trybie życia. Daje też pewnego rodzaju spojrzenie na to, żeby w przyszłości nasze środowisko było znacznie mniej zanieczyszczone. Uważam, że jest to bardzo dobry pomysł, z którym wyszła szkoła. Pomysł również, który zyskał aprobatę wśród młodzieży. Jesteśmy z Was dumni i na pewno będziemy wspierali Wasze poczynania, Wasze zaangażowanie, ale przede wszystkim też będziemy chcieli, żebyście swoją wiedzę propagowali wśród naszego lokalnego społeczeństwa.
Czy na terenie gminy Chodzież jest dużo indywidualnych gospodarstw lub domostw, które korzystają z odnawialnych źródeł energii, np. wiatru lub słońca?
Takich domów jest coraz więcej, przede wszystkim w miejscowościach Rataje, w Podaninie, w Studzieńcu. Świadomość społeczeństwa wiejskiego w przeciągu ostatnich 12-15 lat się bardzo mocno zmieniła. Ludzie chętnie pytają o możliwości skorzystania. Pytają również o możliwości takie, które pozwolą zaoszczędzić pieniądze w jakiś sposób. Także pojawia się coraz więcej takich gospodarstw, aczkolwiek pojawił się również pomysł utworzenia farmy fotowoltaicznej w miejscowości Zacharzyn. W tej chwili gmina opracowuje zmianę studium przestrzennego zagospodarowania gminy i taka farma na pewno się tam znajdzie.
Jak Pan ocenia pomysł promowania odnawialnych źródeł energii przez młodzież?
Ja uważam, że ten pomysł jest wręcz doskonały, dlatego że świat stoi przed ogromnym dylematem i w tym momencie my musimy robić wszystko, żeby zahamować zmiany klimatyczne na świecie. Ja jako osoba, która prąd kupuje z Enei, uważam, że wszelkie źródła, które powodują produkcję prądu, a nie są związane z odnawialnymi źródłami energii, Działają na naszą niekorzyść. Przykład. Jestem zapalonym turystą i nie chciałbym do Krakowa, do pięknego Krakowa pojechać na zwiedzanie wspaniałych zabytków, nosząc maskę na twarzy, na nosie. Chciałbym, aby klimat był człowiekowi przyjazny. Poza tym myślę, że produkcja energii odnawialnej nam niezbędna w życiu i codziennym naszym rodzinnym, a również w życiu ogólnospołecznym, dlatego że na przykład nad jeziorami, zamiast, jestem przedstawicielem Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, który w swoim statucie ma również zapis, który mówi o ochronie środowiska naturalnego. I gdyby wszystkie jeziora miały klimat przepiękny, no było można oddychać czystym powietrzem, to byłoby super. Również w sporcie, bo przecież na stadionach, gdzie zawodnicy rozgrywają mecze, zamiast korzystać z kotłowni węglowych czy z gazu ziemnego, można wykorzystać tworzenie energii elektrycznej przy pomocy odnawialnych źródeł. I w tym przypadku po pierwsze i koszty są niższe, a poza tym mamy wszystko na miejscu, a nie jest to związane wtedy z brakiem gazu, z jakimiś wadami instalacji elektrycznych czy gazowych. W każdym razie uważam, że my na to jesteśmy skazani, ponieważ dane, które zostały podczas dzisiejszej konferencji nam przedstawione, są zatrważające i tylko nasze wspólne działanie w tym przypadku dotyczące źródeł odnawialnych może zatrzymać degradację środowiska naturalnego.
Jak pan myśli, starsi zechcą posłuchać młodzieży?
Ja myślę tak, że jest takie hasło, które mówi, że takie będą Rzeczpospolite, jakie młodzieży chowanie. I nie jest to powiedziane bez związku, dlatego że my starsi, wychowując młode pokolenie, musimy brać pod uwagę to, że ta młodzież ma być naszym odbiciem, ale przecież my nie chcemy, żeby tej młodzieży było coraz gorzej, tylko chcemy, żeby było coraz lepiej. I ludzie starsi powinni słuchać młodzież, dlatego że młodzież, ja bym powiedział, ma większy dostęp do informacji poprzez internet, a starsi ludzie, no umówmy się, że nie wszyscy, aczkolwiek wielu ludzi starszych również korzysta z internetu, ale młodzież dzisiaj właściwie bez internetu nie potrafi normalnie funkcjonować i się uczyć.
Czy mieszkańcy naszego powiatu są świadomi korzyści płynących z odnawialnych źródeł energii?
Myślę, że w dużym stopniu tak, aczkolwiek cały czas podnoszenie ich wiedzy na ten temat i stworzenie takich programów jak ten, a również z naszej strony, czyli praktyków, ekspertów, którzy tą dziedzinę rozwijają i uświadamiania ludziom o tym, że takie rozwiązania istnieją, że takie rozwiązania można bez żadnych problemów i kłopotów zamontować u siebie. Myślę, że jeszcze duża praca przed nami.
A czy na naszym terenie jest duże zapotrzebowanie na usługi Pana firmy?
Tak, jak najbardziej, z racji, że łączymy wykonywanie instalacji również z serwisem, to branża pomp ciepła, fotowoltaiki, solarna rozwija się tak szybko, a jest to już dziedzina bardzo specjalistyczna, do której potrzeba i odpowiedniego sprzętu, i odpowiednich szkoleń, i odpowiedniej wiedzy, dlatego jak najbardziej nie mogę narzekać.
Jak spodobał się Panu pomysł promocji OZE wśród młodzieży szkolnej?
Powiem szczerze, jestem mile zaskoczony. Na zaproszenie zresztą zawsze chciałem wspierać i wspieram i młodzież, i naszą społeczność, wystawiając się co roku na targach naszych gospodarczych i promując nowe rozwiązania. Tak tutaj no, jestem dumny, tym bardziej, że również mieszkam w Ratajach i w tak bliskim otoczeniu. Myślę, że nie będzie brakowało nam inżynierów.
Instalacja pierwszych wiatraków na terenie gminy Chodzież napotkała pewien opór ze strony mieszkańców. Jak Pan ocenia z perspektywy czasu? Czy mieszkańcy stali się bardziej świadomi co do korzyści płynących z odnawialnych źródeł energii?
Oczywiście, dzisiaj po kilku latach, kiedy farma wiatrowa funkcjonuje, społeczność przekonała się, że nie jest to taka straszna inwestycja. Zanim powstała farma wiatrowa, ludzie nie wiedzieli, nie widzieli tego, nie wiedzieli, co to jest, w związku z czym bali się nowości i dzisiaj, kiedy widzą, kiedy są tego świadkami na co dzień, kiedy się do tego przyzwyczaili, są zwolennikami takiej technologii.
Jakie działania podejmuje Pana firma w zakresie edukacji OZE wśród młodzieży szkolnej?
Moja firma prowadzi politykę tak zwanego zrównoważonego rozwoju. Polega to na tym, że w tych gminach, w tych społecznościach, gdzie budujemy farmy wiatrowe, prowadzimy na szeroką skalę programy edukacyjne, skupiamy się przede wszystkim na młodzieży, na dzieciach. Uważamy, że do nich należy kierować swoje działania. Stąd też pomysł na kampanię reklamową, którą prezentowaliśmy wcześniej na konferencji, pokazującą, w jaki sposób ten wiatr wykorzystać i w jaki sposób dotrzeć do młodych ludzi.
Dziękujemy w takim razie.
Dziękuję bardzo. Super, tak.